To jest sala, w której profesor Religa wykonał pierwszy udany przeszczep serca. W tej sali był pacjent, biorca, w sali obok był dawca. Fotograf, który wykonał to słynne zdjęcie, wywiózł z Polski walizkę klisz. Wykonał około 2000 zdjęć i tylko to jedno zostało opublikowane. Zdjęcie, na którym profesor Religa wygląda, jakby był załamany nieudanym zabiegiem, a to po prostu był efekt zmęczenia tą pracą i jakby to zdjęcie jest podsumowaniem całej działalności profesora Religi.
Zabrze było bardzo ważne, bardzo ważne z dwóch względów. Po pierwsze, no to, że mógł mieć swoją klinikę i robić to, na co miał ochotę i właściwie spędzał 90% swojego czasu w klinice. A z drugiej strony był pod ogromnym wrażeniem ludzi.
Wspaniały człowiek, skracał dystans, nie czuło się tej obawy. Rozmowa z panem profesorem, wtedy jeszcze docentem, to była wielka przyjemność. Człowiek się nie stresował, mógł powiedzieć wszystko w spokoju na temat pacjenta. I to było dla mnie przykładem później w życiu, w postępowaniu z innymi chorymi. Współpraca z takim człowiekiem to jest wielka przyjemność. Tego się nie da przekazać w słowach, ale czuliśmy się w jego otoczeniu bezpieczni, przede wszystkim bezpieczni, niezestresowani, a na tym zyskiwał przede wszystkim chorym.
Mieszkańcy Zabrza wiedzieli o tym, że profesor Religa jest gorącym fanem Górnika Zabrze. Każda jego zapowiedziana wizyta na meczu Górnika Zabrze to było ogromne przeżycie zarówno dla kibiców zebranych na meczu, a szczególnie dla drużyny.
Warto było wtedy zawierzyć profesorowi, bo przecież to było coś, dziś to jest oczywiste, że tak jest, że dokonaliśmy tego, ale wtedy takiej idei, żeby stworzyć niepaństwowy i niekomercyjny ośrodek naukowo-badawczy, placówkę naukową, niepaństwową i niekomercyjną, to był pomysł, który no, <laughs> Który mógł wymyślić tylko Zbigniew Religa. No, po prostu tylko on to mógł wymyślić. Cała reszta to jest pochodna tego jego zaangażowania, tej jego idei. Po prostu on to wszystko stworzył i do dziś zresztą trzyma, ten duch jego się tu unosi.